Cześć, witam Was wszystkich. Mamy e, czwartek, dwudziestego pierwszego marca. Piękna pogoda, jest piętnaście stopni na dworze, ani jednej chmurki, e, bezwietrznie. No, idealne warunki do siewu. E, tutaj jesteśmy na tym dużym kawałku, który wcześniej, we wcześniejszym vlogu e, orałem. Jest tutaj e, dosłownie bardzo delikatnie zwałowane, żeby się lepiej tacie jeździło z e, opryskiwaczem. E, siejemy pszenicę e, jarą odmiana Tybalt, dwieście kilo na hektar. Mm, naprawdę, e, jeżeli chodzi o warunki do e, siewu, e, no to jest, to jest kurczę rewelacja, naprawdę. Mm, na tyle jest jeszcze wilgotna e, gleba, że się e, nie kurzy, natomiast e, przy siewie jest wystarczająco sucha, że dziś tam się nic nie zabija, e, bardzo fajnie się jedzie. Także no mówię, no już jutro będą trochę gorsze warunki, jakby takie słoneczko, bo już trochę będzie za mocno przesuszone. Natomiast w tej chwili no to jest, to jest ideał. No już tam e, mamy już w miarę tą e, bronę wirnikową ustawioną, się cały czas walczymy e, z siewnikiem, gdzieś tam te zagarniacz tam jeden, trzeba, chyba był trochę zagięty, trzeba było go podprostować, żeby nam ładnie to zagarniał. Tak jakby jeden, jedno, jedną ulicę nie chciał nam zagarnąć e, gleby nasiane. No ale już chyba jest problem wyeliminowany, naprawdę się bardzo fajnie jedzie. No jak widzicie, no mamy górki, pagórki, raz z tej strony, raz z tamtej, yy, raz przechyleni jesteśmy tak, raz tak, mamy jeszcze zakręty do tego, bo pole nie jest idealne prostokątem, więc trzeba jeździć sposobem, tak? Raz po raz, natomiast jak jest zakręt w lewo, no to trzeba trochę bardziej ściąć w lewo, tam yy, siewnik yy, po prostu yy, zachodzi, tak, bo jest, bo jest długi i wtedy jedziemy dobrze. No to, no teoretycznie trzeba byłoby jechać ze znacznikiem, ale kurczę dwa i pół metra, no praktycznie jesteśmy w stanie do paru centymetrów jechać dobrze, no bo, no bo naprawdę mamy ślad po ślad musimy jechać, także powinno być chyba wszystko w porządku. No zresztą zweryfikuję to, zweryfikuję to wschody, najwyżej zostanę skarcony i już więcej tego błędu nie popełnię. Ale wygląda ok. No siejemy, siejemy biegiem C cztery, tym samym co w orce, przy tych samych obrotach. Prędkość robocza mamy osiem przecinek cztery, osiem przecinek cztery kilometra na godzinę. To nam wychodzi chwilowa wydajność dwa hektary ponad na godzinę. No niestety trzeba Trzeba co jakiś czas stanąć, nabrać ziarna. No jeszcze to nie mamy tego procesu tak zmechanizowanego, trochę mamy za mało tą jednak skrzynię, no do pięć R to było idealne. Ta skrzynia, natomiast do no sześć R coś trochę by chciał więcej, żeby to wchodziło, żeby gdzieś robić przynajmniej półtora hektara. Wychodzi nam hektar. Zawsze nie chcę ryzykować, żeby gdzieś tam zabrakło, było niedosiane, bo to byłaby tragedia, nie wiadomo, w którym miejscu się skończyło ziarno. To nie ma sensu, gdzieś zero przecinek dziewięć hektara mm, robię na tym, na, na zbiorniku, co zostanie, to zostanie, dosypuję, no niestety wiadrami z przyczepy. Także trochę to schodzi, ale we dwóch to nie jest źle, tato nabiera, podaje mi i sobie tam odpoczywa w ciągniku, a ja sobie jeżdżę. No jest fajnie, no widać, że ten ciągniczek sobie naprawdę bardzo fajnie radzi. No zobaczcie, nie wiem, czy to kamera odda. No jest praktycznie stół, no można, można grać w golfa chyba, jak pszenica zejdzie. <laughs> Naprawdę jest bardzo fajnie to zrobione. Grudki rozbite, są te malutkie grudki, ale no tu taka ziemia jest, tego tak się nie rozbije, bym musiał e, jechać chyba z tysiącem obrotów na wałku, ale nie ma sensu tego tutaj lepiej spulchniać. Co do... E, co tutaj widać, to są takie resztki. No niestety, raz w ekologii jest perz, tego się... Ja i tak uważam, że jak na ekologiczne gospodarstwo tego perzu mam e, relatywnie mało, natomiast ja go się nie wyeliminuję do końca. No tutaj jeden użytkownik skomentował, że jemu ten perz to aż tam zabił pług, no to takich sytuacji u mnie nigdy nie było, żeby aż taki był perz, więc ja podejrzewam, że to musi być coś, coś niesamowitego, żeby był aż taki perz. No tu była orka, no wiecie, orka była tydzień temu robiona. Nie da się przy tak małym, krótkim okresie karencji między jednym a drugim zabiegiem wjechać z broną wirnikową na dziesięć centymetrów i, i spulchnić, żeby nie wyciągnąć chociaż troszeczkę tych resztek, ale myślę, że one ładnie uschną i tutaj nic się złego nie będzie działo. No natomiast za, jak tylko zacznie się krzewić, już trochę się roślina wzmocni, tu wjedziemy chwastownikiem, to te wyschnięte chwastownik zbierze, oprócz tego zniszczy nam chwasty w międzyrzędziach. Także jestem dobrej myśli. I jeśli tylko wapnowanie nasze zadziałało, A S L zadziała, ja tutaj będę zadowolony, jak z tych dwunastu hektarów osiągnę średnią wydajność trzech ton z pszenicy z hektara. Będę bardzo zadowolony, jeżeli to się uda. No to jest taki średnio dobry wynik w gospodarstwie. No nasz rekord był, to był taki gdzieś e, miejscowy oczywiście, bo to jest e, chwilowa wydajność, to całe pole miało wydajność gdzieś koło trzy tysiące trzysta, natomiast miejscami sypało gdzieś koło czterech ton, ja tak czuję, ja tak szacuję mm, po pracy kombajnu. Co ciekawe, no mamy ten kombajn yy, trzymetrowy, naprawdę ten headerek jest mały. Natomiast w ekologii on się tutaj męczy, ale męczy się dlatego, bo jest tutaj dużo jednak tych yy, chwastów, zwłaszcza przez te P H i nie P H, no nie stosujemy yy, pestycydów, także no jest tak, a nie inaczej. Natomiast yy, przy wjeździe do yy, w taką piękną czterotonową pszenicę, no to można było trzeci bieg wrzucać, ładnie szedł naprawdę. E, hej, coś, coś mi e, piknęło, chyba przestało nagrywać. E, nie wiem, chwilkę podładowałem, ale jest, kurczę, bateria jest naładowana, więc nie wiem, co tam się stało, stanęło. E, stało, znaczy się. <laughs> I no, e, sprawdzimy to w domu, to nie ma takiego, jakiegoś większego znaczenia, jeżeli będzie małe cięcie. E, tutaj chyba nie ma co tak za bardzo przedłużać i opowiadać, no. E, tu dopiero coś będzie można więcej powiedzieć o tym siewie, jak tak naprawdę e, przyjdziemy zlustrować pola e, za dwa tygodnie. Mm, oby popadało w przyszłym tygodniu. No, plan jest ambitny, no chcemy w sobotę w nocy skończyć wszystkie pięćdziesiąt hektarów siać. Mm, dzisiaj jeszcze mam taką rozgrzewkę, ten tutaj dziewięciohektarowy kawałek zrobimy. Ja jestem e, dość mocno padnięty. Po nocy nie ma co też tak za bardzo robić, e, więc e, myślę, że po prostu wstaniemy gdzieś o piątej rano. E, przygotujemy sobie zestaw, tak żeby być na szóstą rano już e, na działce i zaczynać siać. No i spokojnie gdzieś tam do dwudziestej, do dwudziestej pierwszej mm, damy radę, e, bo to ile będzie? E, to będzie piętnaście godzin. No to trzeba liczyć sobie gdzieś koło dwunastu hektarów, damy radę. dwanaście i dwanaście w sobotę. To byśmy mieli dwadzieścia cztery, plus tutaj będzie, mamy, no można powiedzieć, nie, nie, nie też będzie czternaście, no to jest czterdzieści dwa i zostanie reszta na gorczycę, na poplon, to można sobie spokojnie w tygodniu wysiać już bez pośpiechu, bo to jest tylko poplon. No nic, ja liczę tutaj na, na bardzo dobre, musiałem się oglądać, bo coś mi się w lusterku wydawało, że coś jest nie tak, ale jest wszystko w porządku. Liczę tutaj na bardzo szybkie wschody, no tak jak mówię, no jest ta wilgoć w glebie. Wydaje mi się, że siano jest na odpowiednią głębokość, tam parę centymetrów, ładnie to jest zagarnione przez zagarniacze. No także powinno być naprawdę wszystko w porządku. Co nie ma więcej co tu przedłużać. To chyba będzie taki króciutki vlog Z siewu. Następny, no nie wiem, czy będę nagrywał kolejnego vloga z siewu, czy po prostu przygotuję sobie jakiś fajny temat na następnego vloga i po prostu jadąc, siejąc, będziemy sobie o czymś tam rozmawiać innym. Tak? No niestety jakiś kot się tu zabłąkał, dziwne, bo jest coś daleko do kolejnej wsi. Nie wiem, czy po prostu został upolowany yy, i gdzieś tutaj przyniesiony. No, marny jego w każdym razie jest los. Yy, dobra, no to na razie do zobaczenia. Aha, dobra, już sobie teraz przypomniałem, co jeszcze chciałem powiedzieć. Yy, tu było pytanie, czy John Deere da nie daje rady go podnieść na, yy, na rozłożonym hydropaku. Mm. Odpowiedź brzmi, yy, daje i to sobie robi yy, dość bardzo dobrze, dodaje sobie radę. Natomiast ja mam nawyk yy, troszeczkę podnieść zawsze, czasami podniosę trochę więcej, trochę, trochę, yy, trochę mniej, no jakiś, powinienem sobie to tak naprawdę na komputerze ustawić, yy, żeby to była stała wysokość podnoszenia, ale z drugiej strony yy, tam na górze przy lasie sobie podnoszę trochę wyżej, żeby skrócić zestaw, żeby mi lepiej było nawracać. Mam tam, yy, no, o ironio, yy, węższą poprzeczkę. Natomiast tutaj sobie zrobiłem o tyle szerszą, że w ogóle jest na spokojnie, ale mam ten nawyk po prostu. A mam ten nawyk z tego, że tutaj mam redlice yy, ciągane, wleczone. Yy, no żałuję tego. Yy, mogłem, mogłem jednak wziąć talerzowe. Yy, no trudno, no mam taki, a nie inny siewnik, teraz muszę się do tego dostosować. W przyszłości na pewno będę brał yy, podwójne talerze z dociskiem yy, tam gumowym, z tymi takimi tarczami dociskającymi, to jest naprawdę rewelacja. Yy, no i one mają takie tak zabezpieczenie, no każdy wie, jak to wygląda zabezpieczenie, jest taka klapka, że jak się cofnie siewnikiem, żeby się nie zabiła redlica. Yy, nie do końca to dobrze działa, zresztą to siewnik już sieje mm, u nas szósty rok i trzeba byłoby tam trzy czy cztery te klapki uzupełnić, one gdzieś tam odpadły sobie w międzyczasie. Yy, także no yy, nie jest to na, najlepsze rozwiązanie. No i gdzieś tam się może zawsze tym przytknąć, jak tu jest nierówny teren, tak jak na równym sobie podniesiemy wyżej bronę z tym hydropakiem, kurczę, nie ma problemu, jeszcze jak nie ma, na miedzy jest działka sąsiada, więc można sobie tym zestawem podniesionym do góry wjechać na e, sąsiada e, działkę, no to wtedy nie ma problemu, a tutaj e, no do lasu nie wjadę, bo rozwalę wszystko, a dwa, e, jak zatkam, nie wiadomo kiedy się zorientuję, dopiero pewnie na następnym przejeździe, jak podniosę, jak podniosę yy, siewnik i zobaczy, że się wysypuje górą tymi przewodami. Yy, także to nie o to chodzi. Yy, spokojnie sobie podnoszę i, i minimalizuję jakby ryzyko zatkania tych redliczek. No, a mieliśmy za, e, zasypanego na maksa, no już więcej tam nie wchodziło, bo już się nie, do, nie, nie domykała, e, nie domykała mm, pokrywa od siewnika. Ojciec był na podeście z tyłu, stał, no tato to dobre sto kilo waży. E, podniosłem i ich razem i on tam tato trochę dla, e, dla sprawdzenia e, poskakał <laughs> po tym, po tym, po tym podeście. Nic się kompletnie nie dzieje. No nie ma, nie powinien się tu nic dziać, że to jest tylko dwa i pół metra zestaw. Co prawda to jest ciężki zestaw, tak jak mówiłem, ponad dwie tony yy, i to tak yy, grubo z ziarnem to jest, yy, no niech powiedzmy dwieście pięćdziesiąt, yy, dwa trzysta, no to jest dwa i pół tony, dwa, prawie dwa sześćset, no trzeba liczyć sobie dwa sześćset. Yy, także no to to już yy, jest tam dźwignąć na takim ramieniu, ale sobie dajemy radę. Także dobra, no to to byłoby wszystko chyba. Przygotuję sobie jakiegoś, jakiś temat ciekawy, może coś o ekologii powiem następnego dnia i nagramy. I powinno być wszystko, e, wszystko fajnie i ciekawe. No mam nadzieję, że wam się podobają te moje vlogi. Dobra, do usłyszenia, na razie, cześć. Cześć, mała niespodzianka. E, miał być transport rano, przyjechał o dwudziestej trzeciej, akurat zjechaliśmy z pola, zasialiśmy e, te dziesięć hektarów, także wszystko jest w porządku. Skończymy o pierwszej gdzieś rozładowywać. Kawałeczek nagram rozładowywania, jak to wygląda. O, tu do sąsiada wjeżdżam, całą drogę zajmuję.